Witam serdecznie, kochani. Dzisiaj zapraszam na przepyszne ciasto drożdżowe ze śliwką. To już któreś z kolei ciasto ze śliwkami, tym razem z użyciem maślanki. Wychodzi naprawdę pulchniutkie, bardzo polecam. Ciasto jest kręcone łyżką, więc bardzo łatwe. Do mąki w ilości 450 gramów dodaję dwie szczypty soli. Mieszam całość na sucho i wyrabiam z mąki taki dołek, do którego wleję 200 ml ciepłego mleka, nieco więcej niż pół szklanki. To mleko można już wcześniej osłodzić jedną lub dwoma łyżeczkami cukru. Ułatwimy w ten sposób fermentację. Ja ten cukier dodaję już po wlaniu mleka do mąki. Najważniejszy składnik zaczynu to oczywiście drożdże. U mnie tym razem drożdże suszone 6 gramów, co odpowiada mniej więcej około 20 gramów świeżych drożdży. Mieszam tą całą zawartość i odstawiam do wyrośnięcia, aż pojawi się tutaj taka pianka, mniej więcej tak za 8-10 minut. W osobnej misie do 4 całych jajek dodaję płaską łyżkę cukru waniliowego i 150 gramów cukru drobnego, to jest mniej więcej 3/4 szklanki, szklanka o pojemności 250 ml. Bełtam całość rózgą mniej więcej do połączenia. Drożdże, jak widzicie, już pięknie wyrosły. Dodaję teraz masę jajeczną do całości. Na tym etapie dodaję także bardzo ważny składnik, dodatkowo spulchniający ciasto, czyli 220 ml maślanki. Ogólnie nie zależy mi na tym, żeby to ciasto było tak bardzo gęste, jak typowe drożdżowe wyrabiane robotem czy ręką. Dlatego jeszcze tej maślanki możecie ciut dodać w razie gdyby było tępe. Dzięki temu swobodnie wyrobię to ciasto łyżką, mniej więcej około 3 minut, mniej więcej na gładko. Do tego zestawu, czego nie było na zdjęciu, dodaję jeszcze 120 ml oleju, najlepiej o łagodnym smaku, na przykład słonecznikowy. Zamiast oleju oczywiście bardzo dobrze jest dodać stopione masło w ilości 100-120 gramów, mniej więcej pół paczki. Mieszam całość jeszcze około pół minuty na gładko i odstawiam do wyrośnięcia mniej więcej na godzinę czasu. Jeśli będzie wcześniej i zauważycie, że sporo podrosło, to dalej można kontynuować pracę. Ciasto przykrywam talerzem i odstawiam w miejsce, gdzie nie ma przeciągu. A tutaj już proste składniki na kruszonkę.
Tą kruszonkę polecam wyrabiać w rozdrabniaczu. Wsypujemy mąkę, dodajemy jedną łyżeczkę cukru waniliowego plus szczyptę soli, jedno żółtko, 3-4 łyżki cukru drobnego i około 70 gramów masła, mniej więcej 1/3 paczuszki 200-gramowej. Wyrabiamy pulsująco nie za długo w maszynie, kontrolując, czy już robi nam się taka konsystencja ziarnista. Gdyby było zbyt sucho, wystarczy dodać łyżkę zimnej wody i ponownie spróbować całość uruchomić. U mnie forma 30 na 22 mniej więcej. Formę trzeba troszkę natłuścić olejem albo masłem. Ciasto też już podrosło. Teraz go jeszcze troszeczkę zamieszam i przełożę do formy. Mniej więcej rozprowadzam na równo i rozkładam od razu połówki i śliwek. Jak widzicie na filmie, staram się te śliwki jeszcze troszkę wepchnąć do ciasta, bo mimo wszystko ciasto jest dosyć gęste, ale nie tak gęste jak zwykłe ciasto drożdżowe. I ja jeszcze te śliwki posypię cukrem, żeby były smaczniejsze, żeby to ciasto nie dawało wrażenia, że jest zbyt kwaśne. Rozkładam na śliwkach kruszonkę, mniej więcej tak porówno i odstawiam jeszcze ciasto na jakieś 15 minut. Ciasto piekę około 50 minut w temperaturze 170 stopni Celsjusza i często też pod koniec zmniejszam nieco temperaturę, by ta kruszonka zbytnio się nie zrumieniła. Ciasto pięknie wyrosło, to znak, że będzie bardzo puszyste. Trudno jest czekać do końca, kiedy całkowicie wystygnie. Już na ciepło jest przepyszne, chociaż najzdrowsze, jak porządnie wystygnie. Życzę, kochani, smacznego. Polecam, pozdrawiam wszystkich cieplutko, zapraszam serdecznie na kolejne filmy.